Witajcie, witajcie moi drodzy. Jak chcecie zobaczyć, co tu zrobimy, będzie to ostre. Piękne. Dlatego musimy sobie drogich ludzi delikatnie oskamować. Ale to delikatnie. Więc zaczynamy. Dobra. Noż. Wal się. No nie gadaj, ten jeszcze... I nie ma ich. I git. Jakbyście chcieli się nauczyć robić taki ładny mechanizm, dzięki któremu możesz zrzucać rzeczy. Co tu się stanęło? Aha. To piszcie w komentarzach. Na razie wykopmy sobie trochę potrzebnych materiałów. Wyłączamy i automatyczna farma się odnawia. Wracając. Trzeba coś wymyślić, żeby dostać trochę hajsu. Ale nie wiemy jak. Więc najpierw wydajmy cały hajs, a dopiero później myślmy. Najpierw wejdźmy sobie na farmę. Dobra. Teraz lecimy. Sklep z przedmiotami. Ale gówno. Narzędzia. No nie no, szukam tych szablonów na zbroję. Nie ma, no ni chuja. Dobra, zobaczmy, po ile to chodzi na rynku. To tam nie jest mi potrzebne teraz. Chcę sobie kupić takie te. Spawnery po 15. 11 szablonów za 35. No to nie tak drogo. Za 1500 i on chce, żeby ktoś to kupił. Bambusy za 900. Ten jest dobry. Ale to później. Trójząb z torpedą 1. To faktycznie ludzi trochę boli. Miecze, kilofy, zbroja, elitry, 85 tysięcy monet. No. Klucze. Zwykły klucz za 8500. No genialny, nie? Reszta.
To jest scam. Tak. Bloki netherytu może nie. Gdzie są te walone szablony na zbroję? Nie ma. No to trzeba zacząć pisać. Kupię szablony na zbroję. No niestety. Może jeszcze jakieś szablony coś mam. Nie wiem, nie sprawdzałem. Od ostatnich filmów ulepszyłem magazyn, który jest na dole, ale nic poza tym tak naprawdę. Ty, a ten fali jeszcze miałem w jednej skrzynce. A tej skrzynki tu nie ma, bo tu była. Tu nic nie ma. Kiepsko. Dobra. Nie, to jest ultra nieudane. W ogóle nie